Cześć, witajcie w 9. odcinku w naszej serii w grze Manor Lords. No i tak, jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, wiecie, że ścigamy się tutaj z siłami wynajętymi przez barona, aby pokonać rozbójników. No tylko właśnie, oni idą, my biegliśmy, jesteśmy zmęczeni, a rozbójników trzeba jeszcze pokonać. A też nie jestem pewien, czy przypadkiem jak oni nie będą tutaj przy nas, nie będą chcieli z nami nawiązać kontaktu. No oczywiście zbrojnego, tak, że będziemy musieli walczyć. Wiele pytań, wiele niewiadomych. Na razie chcę, żeby nasi ludzie podeszli tutaj. Bez biegu. Więc niech oni tak, w ruchu, ale bez biegu. Zmęczenie, wspinaczka, no mam nadzieję, że oni odpoczną podczas marszu. I liczę, że ci bandyci się zorientują i wyjdą do nas po prostu. Tak, chyba idą do nas. Więc nie mogą się zdecydować, na kogo iść. <laughs> Zwartość nam dodaje siły, schodzenie. No ciekawe, na kogo wyjdą. Oni chyba sami nie wiedzą, nie? Myślą, myślą. Dobra. Generalnie tak się zorientowałem, że ja w sumie się was nawet nie zapytałem, czy wam się podoba taki sposób nagrywania, jaki miałem ostatnio. Czyli to było połączenie rozgrywki z Manor Lords, z informacjami, ciekawostkami jakimiś. Myślę, że to było coś fajnego, ale to oczywiście jest tylko moje wrażenie, może wymyślicie inaczej. No i słuchajcie, jeżeli wam się to podobało, możecie dać o tym znać w komentarzu, a jeżeli nie, no to też napiszcie po prostu, że wolicie samą rozgrywkę. Na siłę nie będę tego łączyć, bo nie trzeba tego na siłę łączyć. Mogą powstać osobno takie materiały, ale też nie muszę. No dobra, słuchajcie, idziemy. Idziemy zabrać po prostu. No nie będziemy się ścigać, żeby ich pokonać, oni są już naprawdę blisko. I zaraz będą walczyć, no. Więc my wykorzystamy to, że oni walczą, tak. W dzisiejszym odcinku nie planuję ciekawostek. Będzie to, można powiedzieć, wyjątkowy pod tym względem odcinek, no ale po prostu jestem ciekawy waszej opinii. No i tak zorientowałem się, że rzeczywiście jakieś błędy, znaczy błędy, nie błędy, no.
popełniam, tak. To jest pierwsza seria na tym kanale. Ja się uczę nagrywać jeszcze. Ostatnio się zorientowałem, że wszystkie materiały, które nagrywałem w 4K, tak naprawdę nie były w 4K, co też jest no słabe. <laughs> Tak, na dysku zajmowały miejsce. Ja myślałem, że to fajnie się nagrywa, ale i tak patrzyłem na tym YouTubie, że kurczę, ta jakość 4K to... No, rozdzielczość się jakby zgadza, ale coś mi się tutaj pikseluje, nie? Wcześniej to poustawiałem, patrzę na moim dysku, nie? No wszystko jest ok, ale na tym YouTubie mi się nie podoba. Myślałem, że może kwestia internetu, no ale później tak popatrzyłem na różnych urządzeniach, na telewizorze i mówię, nie no, coś jest nie tak. Się okazało, że podczas edycji materiału... <laughs> Ale ciekawe, ciekawe, nie? Oni ich rozbili, ale my zbieramy. O. Ciekawe, czy tutaj idą. Nie, już zawracają. No i co teraz zrobić? Mamy trochę pieniędzy ten. Dałbym do mojego skarbca. Czemu? Bo liczę, że w ten sposób niedługo będziemy w stanie zrobić tak, abyśmy mogli, jak to jest, wybudować kolejny obóz osadników. Już możemy. Już możemy zabrać się za kolejne miasto, tak naprawdę, tak, region. To zobaczmy, co my tutaj mamy najbliżej. Ja bym chciał go trochę odciąć, wiecie, żeby on był odcięty, no ale z drugiej strony, tak, tu jest tylko jedno złoże królewskie, glina, a glinę już mamy. Natomiast to, co myślę, żeby się przydało, to albo żywność, ponieważ nasz teren jest ubogi w naturalne złoża żywnościowe. Tutaj też jest ubogo, za to jest tutaj żelazo. To by nam się przydało, jeżeli chodzi o wytwarzanie broni, dozbrajanie się. Dlatego patrzę na ten teren. No mamy już kamień, coś innego. O! Ten teren na przykład. Jak on się prezentuje pod względem... No źle. Generalnie źle. No i jest daleko. Żelazo, kamień i tutaj glina, borówki. Słuchajcie, nie. Myślę... Nie podejmę decyzji jeszcze w tym odcinku. Myślę, że nic się nie stanie i zdążymy jeszcze w następnym odcinku spokojnie zająć jako pierwsi następny region. Więc napiszcie mi, co uważacie, który region wybrać. Macie tutaj nazwę, widać je na ekranie. No bo to jest ciężki wybór, tak? Czy odcinamy barona, czy idziemy... Ja bym szczerze szedł tutaj jednak, żebyśmy mieli złoże rudy żelaza. Nie musi być tu, może być tu. Tutaj będzie no jeszcze dalej. No ale tak jak mówię, ten teren mamy i jedzenie, i żelazo. W ogóle jest wszystko bardzo fajnie skompresowane w jednym miejscu w tym regionie. To jest dosyć blisko siebie. No oczywiście daleko od niego, ale to też nie jest źle. Też to można rozkminić. Mamy nasze miasteczko, tutaj się tworzy. No bo dobrze, będziemy generalnie walczyć. No bo celem jest oczywiście, żebyśmy w końcu dopadli tego barona i go rozbili. Na razie nie mamy takiej siły, na razie to mamy tylko 20 ludzi zbrojnych. Mieszkańców mamy więcej, co jest plusem, nie? Ale no nie wykorzystujemy ich jeszcze, ponieważ brakuje nam broni, tak? Broni, tarcz, zbroja też jest przydatna, no bo zwiększa szanse, że oni przeżyją podczas walki. A też musimy wziąć pod uwagę to, że za rok będziemy zaatakowani przez rozbójników. Na razie idzie nam dynamicznie rozwój naszej osady. To dobrze. Przydzielę tutaj jedną rodzinę. Tak. Jedzenie, 6 miesięcy, opał. No właśnie, my się szybko rozrastamy, a jedzenia nie przybywa aż tak szybko. No mówię, jesteśmy na diecie jagodzianej. Oczekuję, tak, przyjdą ludzie nasi, oczywiście to będzie tego więcej. Spichlerz. No właśnie. No tak to jest, że kiedy połowa mieszkańców praktycznie jest na, no nie chcę powiedzieć wyjeździe, na wymarszu, na pokonywaniu, właśnie, wpływy na pokonywaniu przeciwników, no to ci co są, to rodziny są, tak, dalej przypisane, no ale mają mniej członków, mniej efektywnie to działa. I mnie interesuje to, czy będę mógł zrobić właśnie, czy będę mógł wysunąć roszczenie z użyciem wpływów. Łaski królewskiej nie, ale roszczenie z użyciem wpływów. Wtedy byśmy mogli naprawdę coś pokombinować tutaj. Widzę, że nie ma w ogóle bogatej... A, bo on ma dwa złoża bogatej zwierzyny. No tak. Ale tylko złoża zwierzyny ma. No, słuchajcie.
To tak naprawdę, jeżeli będziecie myśleć o tych regionach, chcecie, to możecie napisać na dwa regiony. Ja bym, mówię, poszedł jeden z tych dwóch, dlatego że tutaj mamy bogate złoże rudy żelaza. No tutaj jest to jedzenie, nie? To jest naprawdę fajne, jeszcze można je podwoić za użyciem punktów rozwoju. To jest podwaja wydajność wszystkich krzewów i jest dostępne o tak po prostu. Więc można by zrobić raz, dwa, raz, dwa. I by starczyło idealnie na rozwój tutaj. No słuchajcie, gdyby tak zrobić, no to naprawdę ten region byłby przydatny. A myślę o tym po prostu, żebyśmy mogli zaatakować tego barona złego. No im szybciej, tym lepiej, tak? Przyspieszymy trochę czas, oni sobie idą, oczywiście, nie biegną. Zmęczenie... No dziwne, zmęczenie jest, no nie schodzi. No ale tak to jest podczas intensywnego marszu pod bronią. Jak sobie radzą z tymi jagodami? No jakoś radzą, no. Okej. Wytworzymy sobie dachówki. Dachówki się przydadzą, żeby ulepszyć kościół. To myślę, że jest pierwsza rzecz. A oprócz tego będziemy ulepszać oczywiście budynki. Myślę, że na początku do poziomu w ogóle niespełnione wymagania. Jakie wymagania? Jedzenie. No właśnie, dwa rodzaje jedzenia. U nas pewnie dieta jest fajna. <laughs> Tak, no tylko że... No właśnie. Nie jest to zbytnio różnorodne. Tutaj się zabrali za marchewki. No i dobrze, to się przyda. Można zobaczyć, sobie podejdę z ciekawości, jak oni pracują. Czy da się przewieźć przez płot? Już nie. No, postaram się zrobić tak, żebyśmy w tej serii dosyć sprawnie i szybko pokonali tego barona. Ja rozgrywałem wcześniej już dwie gry testowo, budowałem większe osady, ale ten baron się zdążył też w międzyczasie mocno rozwinąć. W tym patchu aktualizacji twórca powiedział, że baron już nie jest tak bardzo agresywny, jeżeli chodzi o zdobywanie terenu i później walkę z nami. No ale rzeczywiście trzeba mieć to pod uwagą, że to te gruntowe pobierane.
Myślę, że możemy sobie pozwolić. Czemu? Chciałbym zbierać od nich pieniądze, ponieważ oprócz tego, że przyda nam się, żeby wysłać osadników na kolejny region, to już mamy te 250 monet, to myślę o tym, że w razie potrzeby będziemy po prostu mogli wynająć, tak, najemników jakichś. To nie są duże kwoty na jeden miesiąc. No oczywiście, no. Są lepsi i gorsi. W ogóle mam wrażenie, że też obraz lepiej wygląda. Nie wiem, czy to w tej aktualizacji było zmienione. No ale właśnie, wracając, czemu tak szybko chciałbym, żebyśmy pokonali go i tak naprawdę zdominowali ten region? No dlatego, że po pierwsze będzie to dla was ciekawe. Zobaczymy, jak szybko się da po prostu to zrobić. Teraz jest to... Zaczął się drugi rok, tak widać. Pierwszy rok przeżyliśmy, jesteśmy w trakcie drugiego roku i jeszcze sporo przed nami tego czasu. Leśnika sadzą, sadzą, dobrze, niech sadzą. Dużo tego czasu przed nami. Zobaczymy właśnie, jak szybko udałoby się nam zdobyć pierwszy region. No ale to mówię, musimy najpierw... Mamy już trochę ludzi, musimy najpierw zdobyć jeszcze broń dla nich. Myślę, że możemy handel też ustawić czymś, żeby się trochę wzbogacić. I czym handlować? Kamień, deski, dachówki, bloki. A bloki kamienia? Są bloki kamienia, co nie? Tak się zastanawiam. No ale takim kamieniem. Kamieniem albo farbkami byśmy mogli. Trochę. Butów. Ile mamy butów? 5 na zbytku. Niedostępne. Okej. Zwolennik. No to nie, nie. To trochę utrudnia. Łuki za 100 kosztują. Ciekawe. Dobra, to na razie zostańmy przy tym, co mieliśmy, czyli mamy tutaj tak, warsztat katelniczy. Oni wytwarzają nam buty. Chata zbieraczy, fajnie. Garbarnia. Jestem ciekawy, ile skór mamy w sumie. Można by przydzielić też jedną rodzinę tutaj.
Duży spichlerz. Dwie skóry. No to nie jest aż tak dużo. Opału mamy, jedzenie mamy, ale na pół roku to nie jest dużo. Oczywiście teraz jest wiosna przed nami, więc tego zużycia nie ma dużego. No ale lepiej jest tak zrobić, żeby jak się zima zaczyna, mieć zapasu na rok. Co najmniej na ten rok. Chodzi o to, że kiedy nam się zwiększa populacja, przez te kilka miesięcy w zimę zwiększają się zapotrzebowania. No a w zimę też jest tak, że nagle, nagle przestaje przypływać to jedzenie i szybciej się, jest takie poczucie, że szybciej się ono zużywa. No. Zbudować przybudówkę. Tak się zastanawiam, jakie przybudówki by tu można było zbudować. Zobaczymy, zobaczymy. Może jaja. Kozy, jaja. Ogródek warzywny. No ogródek warzywny bym z pewnością jeszcze jeden wybudował, żeby były te marchewki. Mamy jaja, jaja, jaja razy 3, koza, koza i jeszcze jeden kurnik. I tu możemy ulepszyć. To ulepszmy. Niech to będzie już na wyższym poziomie parcela. Też możemy, jasne, ulepszmy. Niespełnione jedzenie. No to nic. Dobrze, mamy 100 zamożności regionu. Handel. Niczym nie handlujemy. Zróbmy handel kamieniem. Wywóz. Pożądana nadwyżka. Tak naprawdę z 3... Dajmy 40 sztuk. A co powyżej mogą sprzedawać? Jak daleko od nas? No. Nie wiem, czy to jest jedyny kupiec. Okej, rozwiązania. No, są. Idą, idą. Mężczyźni nasi. Dobrze, zdobyli pieniądze. Przydadzą się. Dzięki temu możemy już, mówię, zorganizować kolejny obóz. Gdzieś go postawić. Któryś region zająć i zacząć go rozbudowywać. Co nam zwiększy oczywiście łączną liczebność naszych wojowników. No, tak to można wręcz nazwać. 15, super. 5 kłód drewna. Kłody drewna teraz zostały Ciekawe. No brakuje kłód drewna. Okej, ale właśnie. No oni idą. Więc dopiero zetną te drzewo. Ale to nic. Cieszę się, że w końcu tutaj marchewki zaczęli robić. Bo w teorii tutaj są dwie rodziny właśnie. To co wam mówiłem. Gdyby była jedna rodzina, no to już w ogóle by było ciężko. Poszliby wszyscy do boju i nikt by się nie zajął polem, a jednak pole jest istotne. A propos pola, czy my się będziemy bawić w jakąś tutaj uprawę? Właśnie, uprawę. Nasz teren generalnie nie jest piękny pod tym względem. Mamy tutaj ten teren ewentualnie do wykorzystania. I to też nie jest zły teren. Słuchajcie, można to zrobić. Można by zrobić raz, jakoś coś takiego. Raz, dwa i trzy. Takie pola i co rok by się zamieniało. No tylko one nie będą oczywiście duże. To trzeba wziąć pod uwagę. Patrzę jeszcze przy tych drzewach, czy tutaj coś jest, ale nic nie ma takiego na zielono. No mówię, ten teren. Drogi zagradzają, ale jest to zawsze jakiś teren. Czy zrobić? Czy zrobić, czy zrobić, czy nie zrobić? To jest pytanie. Czy będziemy chcieli bawić się w pola? Ja myślę, że to będzie nawet wręcz wymagane. Nie, zbieracze niby radzą sobie, ale... Oj, ale nie do końca, no. Spichlerz. Słuchajcie. Może wyznaczmy ten teren. Wyznaczmy na rolnictwo, pastwisko, pole uprawne. Przede wszystkim drogę. Trzeba będzie to połączyć jakoś sensownie.
Gave the old ox a half a month old grey.
Coś takiego. A ci, co nie będą chcieli, to o tu, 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 tu. Spójrzmy na nakładki, żeby pociągnąć drogę. A, chwila. Okej, nie mogę sobie patrzeć, jednocześnie budować drogi. Logistyka. Dobra, to po prostu zapamiętać w miarę. Dotąd mamy przestrzeń. Coś takiego, tak?
No nie. Nie, nie, nie. Ale dobra, wyznaczyłem, ok. Trochę to ogrodzimy, tak? Chodzi mi, żeby wyznaczyć dobrze tą przestrzeń pod rolnictwo. Coś takiego. Niech będzie tak. Czy oni będą wchodzić tak, że tak to powiem, bardzo... Chwila. Tu. Tu. Coś takiego. A oprócz tego jakąś się zrobi jeszcze drogę na skróty dla nich. O, na przykład stąd, żeby szli sobie, jeżeli będą chcieli. Tylko czy to się połączyło? Nie, to się nie połączyło. Teraz. No w porządku, no mają dwie opcje. No albo będą szli po prostu na wprost, no. Takie życie. Wyznaczmy pola. Chcę wiedzieć, jakie one są duże. Większe niż jedną morgę się na pewno nie opłaca robić. Mhm. Z tego bym chciał zrobić dwa. Nie, a tutaj jeszcze jeden. Mogę zobaczyć wstępnie, czy tutaj w ogóle... A, no właśnie. Okej, dobra. Z tego będzie trochę nawet chleba. <laughs> Fajnie, dobra. To możemy podzielić nawet na trzy. A zobaczmy inne rzeczy. Jęczmień. Okej. Czyli nie. <laughs> Len. To do tego, to nie. No, czyli pszenica. W porządku. W porządku, w porządku. Postawiłbym tutaj studnię. Jak już patrzę na to, to jedna studnia bliżej, bo tutaj nie ma już studni, nie? Tutaj studnia. Tu akurat wody przychodzą i się przyda ta studnia. Skorzystając o coś takiego. Ładnie drogą to ogrodzimy. No. Często uczęszczane miejsce, studnia, myślę, że będzie. Wyznaczmy teraz te pola. I tak. Słuchajcie, ja czekam na wasze komentarze. Jeżeli macie jakieś uwagi, to śmiało piszcie.
Ponieważ no, ja się uczę się nagrywać, uczę się to wszystko ogarniać. Zarówno staram się pracować nad jakością audio, wizualną, no jest tego trochę na start. I staram się, żeby te materiały były coraz lepsze dla was, no. Dlatego każdy komentarz, tak Ojej, dwa Morgan to nie bez przesady. Jak to się mówi, konstruktywny komentarz jest mile widziany, tak, krytyka, o, konstruktywna. No bo takie nie, bo nie, to no okej. <laughs> Możecie po prostu napisać, że wam się nie podoba. Ale jak napiszecie, co wam się konkretnie nie podoba, to ja osobiście po prostu więcej na tym skorzystam i też myślę, że materiały dla was będą dzięki temu powstawały lepsze. Co się dzieje, że się nie działa? Jeszcze raz chwyćmy. O. Myślę, żeby to podzielić jeszcze. Coś takiego zrobić. Z tego wyciągniemy kolejne pola uprawne. W porządku. W porządku. No i gospodarstwo trzeba będzie postawić. Myślę, że gospodarstwo można będzie tutaj gdzieś postawić. Przy tej drodze może. Czemu nie? Młyny na plecach się postawi. O, to nawet nie jest złe miejsce też, tak do lasku. Trzy kłody i drzewa nie są usunięte z tego powodu, no ale tak daleko trochę od nas. To mi się podoba, tak szczerze powiem wam. Wiem, że drzewo usunęliśmy, no ale to jedno drzewo już przeżyjemy. A fajnie się komponuje, tak myślę, wizualnie w tle. No i dobrze, dobrze. Tak ten teren u nas wygląda. Zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Fajnie, kamień się sprzedał. Ile mamy zwierząt? Mamy jednego konia, 4 woły i 0 mułów. Na razie tak niech pozostanie. Faktoria zwierząt gospodarskich. Ja myślałem, żeby zamówić jednego muła.
Muł. Przywóz. Albo dobra, na razie się wstrzymajmy. Kto to jest? Leśnik sadzi. Dobrze, dobrze, niech sadzą. Niech trochę więcej mi tutaj posadzą, tak szczerze mówiąc. Ogranicz obszar roboczy. Niech tu posadzą trochę. Dwie rodziny bez przydziału. I jedzenie, jak to wygląda. Opał teraz gorzej. No tak, no jak jest jedna rodzina, oni trochę mają do przejścia, to już się zaczyna robić. I czemu on handluje? Powiedzcie mi. To tutaj skład powinien handlować tym. No nic. Może była potrzeba, jak widać. No ale dobrze, słuchajcie. Dzięki za to, że byliście, dzięki za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli tak, możecie się podzielić tym komentarzem, zostawić ocenę. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału.
Leather, leather, perfect for boots, belts, and, well, anything really.
Dzięki temu wiem, że chcecie być na bieżąco, chcecie oglądać te materiały dalej. No i co? Dziękuję za powolny wzrost, ale oglądalności.
Step right up and sample.
Perfect for boots, belts, and
Jest mi bardzo miło z tego powodu. No i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Cześć.
feast your eyes on our fine.